Czy pani marszałek uważa, że rozlokowywanie nielegalnych imigrantów po całej Europie to jest dobre rozwiązanie?
Przede wszystkim żadni migranci, którzy trafiają do Europy, muszą podlegać wszyscy pewnym procedurom. Wielu z nich też nie jest tak, że kompletnie nie mamy kontroli nad tym, co się dzieje. Oczywiście każdy system nie jest w 100% szczelny, ale nasze służby działają, działa kontrola granic. To, w jaki sposób ona przebiega, to też pozostaje moim zdaniem jeszcze wiele do życzenia. Na przykład zawieszenie prawa do azylu uważam za błąd i regularnie głosowałam przeciwko tym decyzjom, ponieważ możliwość przyjmowania wniosków o azyl jest bardzo mocno powiązana z lepszą kontrolą naszych granic, bo w momencie, kiedy stwarzamy sytuację, w której migranci uciekają przed Strażą Graniczną, zamiast się do niej zgłosić i poprosić o azyl, to jest sytuacja, w której nie wiemy, kto w tym lesie do końca jest. W związku z tym uważam, że nasza strategia migracyjna i ta w Polsce, i ta w całej Europie powinna przede wszystkim być strategią racjonalną.